No i siemanko, z tej strony Klocki od amadiego, słuchajcie, czas na recenzję zbrojowni Iron Mana. Ach, kolejnej wersji zbrojowni Iron Mana, to jest ta trzecia, ostatnia, która wyszła w roku 2025, czyli w tym, który się tak naprawdę kończy, no. Pewnie go zobaczycie po świętach, na pewno zobaczycie ten po świętach. Dobra, przechodzimy do zestawu. Zestaw wydany w tym roku, kosztuje chyba ponad 200 zł. Kupiłem za 200 zł go na OLX, na Smyku. Wyposażenie zestawu to oczywiście 4 minifigurki, a 5, przepraszam. Kylian, Pepper Potts, dwóch Iron Manów i Iron Patriot, reedycja w końcu. I otrzymujemy reedycję Igora. W tym filmie nie będę porównywał Igora z tamtym Igorem. Porównanie między tamtym Igorem a tym zobaczycie na którymś ze shortów, ale zaczynając do zestawu. Zestaw posiada ponad 400 elementów. No zobaczymy, co my tutaj mamy. Oczywiście mamy stół z Jarvisem, a zestaw nawiązuje do trzeciej części Iron Manie, jak dotąd ostatniej. Niestety to się nie obraca, minus. Otrzymujemy, jakby inaczej, małego Jarvisa z gaśnicą. Otrzymujemy trzy tutaj stanowiska na zbroję Ironmana. Co ciekawe, tutaj są wszystkie naklejki i to jest fajnie zrobione, bo sami zobaczcie, druga strona, że tutaj tam możemy włożyć z przodu zbroję, że tak powiem, więc to jest fajnie. Znowu, czemu są naklejki? Płacimy ten zestaw nie mało, no 200, no prawie 300 zł za taki zestaw minifigurami, trochę przegięcie uważam, że pały. I nie wiem, do czego służył ten stół, jak oglądałem ten film w tym roku, jakoś go, kurczę, nie przypominam sobie, on ma jakąś taką funkcję zabawialną, nie wiem, o co w tym chodzi. Może wy wiecie, jeżeli wiecie, to mi napiszcie w komentarzach. Ale też tutaj te ognie, które były w poprzedniej wersji, w sensie w tej pierwszej zbrojowni Ironmana. I mam coraz większy dylemat, jak to połączyć z tamtymi. <laughs> No jakoś to zobaczymy, no. To się oczywiście rusza, nie? To mamy komputer Jarvisa. Fajne, fajne, naprawdę bardzo fajne. No kurczę, no to jest tak naprawdę to można szybko omówić. Bardzo szybko. Fajne jest to, że to jest nadruk, że to nie jest naklejka. Ale dobra, przejdźmy do Igora. Igor, czyli reedycja. Czy on jest lepszy od tamtego Igora? Nie wiem, musicie sobie sami to ocenić. Ja tu wam jeszcze przybliżę, w sensie lepszą jakość. To oczywiście można włożyć minifigurkę Ironmana albo Tony'ego Starka. Fajny mech, raczej będę sobie zostawiał, ponieważ jestem fanem Marvela, więc może mi się to przyda. Szkoda, że to są naklejki, to nie jest naklejka, to jest nadruk, więc fajnie, chociaż tyle. No i kurczę, no taki fajny Igorek, przyjemny. Kurczę, no naprawdę fajny Igorek, naprawdę, może się podobać.
I szkoda, że Igor był tylko w tym trzeciej części, w ogóle ubolewam nad tym. Szkoda. Potem był, to jest, wiem, że to są taki trochę przedsmak Hulkbustera, ale kurczę, jakby Lego to bardziej rozwinęło, to mogło być w sumie nieźle. W ogóle, nie no, nie zrobię z tego shorta, bo to będzie za długi shorcik, ale myślę, że taki filmik idealnie wam siądzie. W ogóle minus jest taki, że tu nie mamy tych elementów, że może Iron Man strzelać tym reaktorem łukowym. Ja pewnie jakoś to sobie przerobię, ale o tym w innym pewnie materiale. Igor poprawny, jak najbardziej poprawny. Przejdźmy do to, co tygryski lubią najbardziej, czyli do minifigurek. Ja zacznijmy od Pepper Potts i od razu wam powiem, że ta Potts jest ciekawa, bo ja nie wiem, czy wszystkie Potts tego zestawu są takie, ale ta ma inne włoski od tamtej z roku poprzedniego. Ja nie wiem, czy to jest błąd fabrykowy Lego. Jeżeli tak, to może te włoski są jakoś więcej warte, nie wiem. Ale one bardziej pasują do Pepper, tak mi się przynajmniej wydaje. No zostaje taki strzelacz, to jest zapychacz bawialny. Znowu ten sam garnitur. Lego, kurczę, to jest takie... No na tego już nie skomentuję, no. Minus, minus tego zestawu. Pepper klasyczna. Dalej mamy wyjątkową minifigurkę, która nigdy się nie pojawiła, czyli Kylian. On w ogóle ma główkę od Cedrica Diggory'ego z Harry'ego Pottera, więc... Kurczę. Fajne są te nadruki na jego klacie. Znowu, dlaczego nóżki nie są zadrukowane? Naprawdę. Włosy fajne, klata z tyłu fajne, widzę, że to jest gość umięśniony. Ta jego klata czerwona. Mam nadzieję, że Lego wypuści tą jeszcze babkę, że Lego ogólnie rozwinie ten trzecią część Ironmana, bo to naprawdę jest fajny bardzo potencjał. Może jakieś reedycje z Mandarynem, to zobaczymy. Ogólnie mam ochotę na święta obejrzeć trzecią część Ironmana, bo to jest mega świąteczna część. I polecam wam bardziej od Kevina samego w domu. <laughs> No, kolejną minifigurką jest Iron Man, Mark chyba bodajże szósty. Oczywiście z główkiem z Jarvisem. Reedycja oczywiście. Fajnie odwzorowany jest ten reaktor łukowy w kształcie trójkąta, bo to było w drugiej części. Fajna druki, spoko, Iron Man naprawdę nie mam do czegoś za bardzo przyczepić. Fajna reedycja. Ja wolę osobiście te hełmy poprzednie, choć jak ja patrzę to poprzednie hełmy, do tych się jakoś idzie przyzwyczaić. Fajnie, że to Lego jakoś zrobiło z tego reedycję. Dalej mamy Marka chyba 45, czyli z Avengers Ultron. Był w zestawach już poprzednich, jeżeli ktoś takiego... W ogóle to jest minus dla fana Marvela, bo jeżeli ktoś ma zestawy z Ultronem, no to już takich Iron Manów pewnie ma trzech, albo czterech nawet. No Lego mogło się bardziej popisać, jakoś nowego Ironmana zrobić, bo było parę ciekawych. No szkoda, że to, bo tak naprawdę wyjątkowym Iron Manem jest ten, te minifigurki już dwie były, tylko są trzy minifigurki wyjątkowe, choć możliwe, że ta też była wcześniej, więc Aha, Lego takie mechowate trochę. No i Iron Patriot, czyli on się przewraca, bo dałem mu to. On ma ogólnie jest ten plecak z tyłu. Ma główkę War Machine'a. Kurczę, dlaczego główka War Machine'a, czyli Rudiego, czy jak on miał, ma taką samą główkę? Kurczę, bez drugiej strony nadruku. No to jest minus. Lego trochę idzie po macochemu z tym Marvelem. Ach, ale dobra, no fajna minifigurka, Iron Patriot, fajnie odśnieżony, odświeżony, fajnie. No to jest główny powód, naprawdę, jak patrzycie na tą minifigurkę, to myślicie Donald Trump i Stany Zjednoczone, nie? Tylko czemu ten plecak tak tą minifigurkę obciąża, to naprawdę nie wiem, no. Moja ocena na koniec, patrząc na cenę, jeśli dorwiecie to za 200 zł, 5 minifigurek, to jest cena, tylko kurczę, ta głowa tego Kyliana to tak nie pasuje. W tym zestawie był trochę większy potencjał na minifigurki i Lego, kurczę, wypychacze zestawu spoko, bardziej czepiał się minifigurek. 4 na 5 trochę, bo widziałbym tu może bardziej zamiast figurek jakąś inną scenerię, może fragment czegoś. 4 na 5 moja ocenka. Trochę dłuższa recenzja wyszła niż myślałem. Dobra, do zobaczenia i siemanko, bajo.